Dzisiaj jest drugiego października, jest to Dzień Zwierząt Hodowlanych, dlatego organizowaliśmy z tej okazji tutaj taki mały symboliczny happening. Bardzo często nie myślimy o zwierzętach hodowlanych, czyli krowach, świniach, kurach, gęsiach, e, kozach, jako o zwierzętach. Po prostu są to dostawcy pewnych produktów, które pojawiają się na półkach naszych sklepów, takich jak mięso, mleko czy jajka.
Jesteśmy ze Stowarzyszenia Wege Inicjatywa. Jesteśmy dzisiaj tutaj właśnie dla tych zwierząt. E, pokazujemy, jak wygląda życie zwierząt w chowie przemysłowym. Krowa nie biega sobie po łące, a kury nie grzebią sobie ziarenek w ziemi. E, są one niestety trzymane w metalowych klatkach na beton-, betonowej podłodze. Nie mogą się w żaden sposób realizować. Mają bardzo mało miejsca, jest im zabrana cała przestrzeń życio-, życiowa.
Te zwierzęta, które w tej chwili zjadamy, to zupełnie inne mięso niż zjadali nasi dziadkowie, pradziadkowie i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili mięso, czyli zwierzęta są hodowane przemysłowo.
Grupa ludzi, która tutaj stała na tej czarnej folii, stała, y, w miejscach, które były przy-, wyznaczone, e, jasną taśmą. Są to, e, realistyczne wymiary boksów, tu-, tu-, tudzież klatek, w których żyją zwierzęta, w których, e, są zamknięte. Nie wychodzą z nich nigdy przez całe swoje życie, przez całe swoje niestety krótkie życie, dlatego że w chowie przemysłowym żyją one o wiele krócej niż na wolności. I tak dzisiaj właśnie się rozmieściliśmy, żeby Państwu wizualnie pokazać, jak to niestety wygląda. I jeszcze takie słówko, nie dajmy się ogłupić, e, reklamom, e, które są tworzone po to, aby po prostu, e, wielkie korporacje miały z tego jak największe zyski. Krowa, tak jak powiedziałam, nie biega po łące, a kurki nie biegają sobie i nie grzebią w ziemi. Są one niestety źle traktowane, żyją całe życie w stresie i nie jest to dla nich jak najbardziej dobre. My sami jesteśmy odpowiedzialni za to, co robimy, możemy wybierać tak naprawdę, co chcemy i jak chcemy. Dlatego my jako Stowarzyszenie Wege Inicjatywa zachęcamy Państwa do mądrego wyboru diety przede wszystkim roślinnej bądź ograniczenia zjadanego mięsa w naszym domu do minimum. Więcej informacji o tej diecie oraz ciekawe przepisy e, można znaleźć na stronie internetowej wege inicjatywa kropka p l, otwarte klatki kropka p l albo weganizm teraz kropka p l.